Możesz zaciągnąć dług, o którym nie wiedziałaś. Mowa o długu sennym. Mimo że każdy z nas ma nieco inne zapotrzebowanie na sen, to długość snu poniżej siedmiu godzin jest szkodliwa niemal w każdym przypadku. Dług senny to skumulowany deficyt snu poniżej Twojego zapotrzebowania na sen. Na przykład jeśli powinnaś spać osiem godzin dziennie, a przez pięć dni spałaś po sześć, to Twój dług senny wynosi dziesięć godzin. A jeśli myślisz sobie, że odeśpisz w weekend, bo będziesz spała dłużej przez dwa dni, to nie masz racji. Budzisz się wypoczęta po dłuższym śnie, ale to tylko pozory. Nie spłaciłaś swojego długu, bo odespałaś sześć z dziesięciu godzin. Niestety ten dług też musisz spłacić w całości i to z odsetkami, a mimo to negatywne konsekwencje takich praktyk mogą kumulować się w Twoim organizmie latami. A konsekwencje to cały katalog dobrze znanych chorób, takich jak nadwaga, otyłość, cukrzyca, choroby serca, udary mózgu, zaburzenia hormonalne, depresja, obniżona odporność, a nawet wypadanie włosów lub słabszy porost. I niewykluczone, że praprzyczyną Twoich problemów zdrowotnych jest zaciągany latami dług senny. Mam do czynienia z wieloma osobami, których przyczyny wypadania i złego stanu włosów wynikają ze stanu zdrowia, a ten z kolei wynika z niewłaściwego stylu życia, którego konsekwencje odkrywamy dopiero po latach. A Ty słyszałaś o długu sennym? A może zaciągasz go co tydzień?